Próba mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Cześć, witajcie! Ja nazywam się Kasia. Tu gdzieś będzie mój synek Karol. Jesteśmy dziś w domu sami. Pijemy teraz kawę. Za chwilkę zabierzemy się za zrobienie obiadu i dodatkowo przygotujemy sobie muffinki. Muffinki bananowe ze szpinakiem. To będzie nasze dzisiejsze drugie śniadanie, tak można powiedzieć, a przy okazji troszeczkę zapasów, które sobie e, zrobimy do zamrażalnika. To co, Karol, będziemy robić? Tak? To do dzieła. To, to jest kalafior, a tu jest brokuł. E, zrobimy sobie zupę z takich różnych resztek warzyw, które mam w lodówce, tak żeby się tego pozbyć. Mam tutaj jakieś właśnie pół cebuli, to jest batat. To jest batat, a to jest marchewka i zielona część pora. Pokażę Wam, jak ją wykorzystuję w zupie, tak żeby zachęcić, <laughs> właściwie żeby troszeczkę ją ukryć w zupie i żeby przy okazji dzieci zjadły. To jest kalafior, a to jest brokuł, kalafior, brokuł, marchewka, batat, marchewka. Dobrze, to tyle. Zabieramy się za gotowanie. Tak, tutaj wsadziłeś już brokuł, ale zaczynamy od cebulki i od pora.
To, to, to.
Nie, nie, nie. Skórki do śmietnika, Karolku, nie tutaj. Nie tu, do śmietnika to dajemy. Hop, tak, tu.
Bam.
Bam. Dobrze, ja to teraz zostawię, aby to się delikatnie um, podsmażyło. Nakryjemy. Tak. Karoleńku, chodź. Zupa się już gotuje. Nie wkładam jeszcze kalafiora i brokuła, ponieważ one gotują się krócej. Wsadzę je tam za jakieś pięć do dziesięciu minut. A teraz czas na muffinki. W przepisie jest mąka kokosowa. Ja jej niestety nie mam, dlatego dam zwykłą mąkę pszenną. Dam gryczaną i pszenną. Karoleczku, teraz będziemy robić muffinki, tak?
Tom.
Widzisz? Czekaj, tu sobie zmniejszymy jeszcze tą zupkę, ona się tu gotuje. Dobra. Bierzemy sobie miseczkę. Ile tu jest? Wsypiemy już całe. Cały szpinak. Dajemy banana.
Tam.
Tak, tutaj damy banana. No nie, damy go tutaj, nie do buzi. Ale oddaj, oddaj mamie, tu, tu, zobacz. Ile było oleju? Teraz jajo.
Ta.
Tak, i mokre składniki sobie dobrze mieszamy. Damy proszek do pieczenia, znaczy proszku do pieczenia nie mamy, ale mamy sodę zamiast proszku. Dajemy tak pół łyżeczki tej sody. Mąka gryczana, bardzo polecam Wam ją do różnego rodzaju wypieków w sytuacji, kiedy dziecko nie może jeść pszenicy bądź glutenu. Ewentualnie z jakiegoś powodu chcecie tą pszenicę bądź gluten e, ograniczyć. Więc mąka gryczana fajnie się sprawdza w wypiekach. A już w połączeniu z mąką kokosową to jest rewelacyjna. Damy dwie łyżki, takie czubate. Dobrze, wymieszamy to teraz. Mieszasz? Tak, pod... nie, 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 nie. Oj, widzisz, rozsypało się. To nic. Ale tu jest troszkę tego za mało, więc dołożymy jeszcze troszkę. Tu mamy jeszcze resztkę orkiszowej. Co, Karolusiu? No dobrze, mieszaj, mieszaj. Dobrze, składniki są połączone. Nie ma co mieszać zbyt długo, dlatego że muffinki mogą wtedy nie urosnąć i po prostu powstanie zakalec. Dobrze, a teraz przekładamy do foremek, tak? Z tego ciasta spokojnie można też usmażyć placuszki. Tak naprawdę to był przepis na placuszki, który kiedyś zamieniłam po prostu na babeczki. Widzisz, nakładamy. A co ty zjadasz? Nie, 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 nie dawaj tutaj jakichś okruszków. Babeczki muszą chwilkę jeszcze poczekać, bo piekarnik nie jest nagrzany. A teraz wracamy do zupy, bo tam już się gotuje, więc można dorzucić kalafior. Widzisz, damy kalafiorek. O, chlub, chlub, tak, chlub.
Piekarnik mam nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni. Ustawiłam opcję z termoobiegiem. Jeżeli nie macie termoobiegu, to wystarczy piec babeczki tak około dziesięć minut dłużej. Trzeba kontrolować, ponieważ e, każdy piekarnik jest inny i one po prostu mogą się przypalić. Ja zawsze piekę piętnaście minut w opcji z termoobiegiem i wszystko wychodzi idealnie. Co Ty, Karol, robisz za fitness tutaj na podłodze, co? Chodź, pójdziemy teraz się pobawić puciem, tak? Dobrze? No to biegnij. Szybko do pokoju, biegnij. Co tutaj masz? Będziemy układać? No to siadaj.
To, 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 to. Lepiej.
Samolot? Nie. Samolot to chyba do pokoju Pucia, co? Tak? Jest pokój Pucia. Kładziemy tutaj samolocik. Dobrze. A mamy Pucia, tak? Jest Pucio? Jest Pucio. I kto jeszcze jest?
Nie.
Jest misia. A tu jest pokój kogo? Mamy, taty i... I Bobo. Tutaj, tutaj, tak? Tu postawimy Bobo. Tu mamy Pucia. A co jeszcze mamy? Misie, tak? Misie. O, jest misia. Muffinki są już gotowe. Ja już wyłączam piekarnik, wyłączam termoobieg. Teraz, Karolku, ty musisz ustać obok lodówki i nie podchodzić do piekarnika, tak? Obok lodówki ustań. Karolku, one są bardzo gorące, jeszcze, jeszcze nie dotykamy, tak? Nie dotykaj noża, tak? W środku jest intensywnie zielona. Dałam bardzo dużo szpinaku, więc e, babeczka jest mocno warzywna. Kochanie, jest gorące. Myk na moje dzieci, żeby coś lepiej wchodziło. Podajemy w foremce na muffinki. Prawda, Karolku?
To, to.
No gruszka, zaraz ją pokroimy. Bardzo fajnym patentem na dzieci, które nie do końca chcą próbować nowych rzeczy, są widelczyki małe. My mamy takie ze zwierzątkami. Ja nie wiem, czy dobrze się wyostrzyło. No, wyostrz się tutaj. O, dobrze, no widać może. E, ja je kupiłam kiedyś na AliExpress. Myślę, że można podobne znaleźć w wielu sklepach właśnie typu Flying Tiger, może w Pepco. Nie wiem, gdzie jeszcze można coś takiego kupić. E, w każdym razie ja je zamówiłam przez internet i to nam fajnie pomaga oswajać jedzenie, zwłaszcza w przypadku kaliny, zwłaszcza w przypadku troszeczkę Troszeczkę starszych dzieci, e, które po prostu lubią takie gadżety. Masz, Karolku. Chcesz taki widelczyk? Do gruszki? Tak? A, idziesz sobie usiąść teraz z tym? Tak? Trzymaj. Ale to trzymaj. Zanieś sobie na mały stoliczek, tak? A mama zanieść Ci? No to chodź. A ja teraz pokażę Wam jeszcze mój patent na por z zupy. Mam tu całkiem spory kawałek pora i kawałek cebuli. Ja to sobie teraz bardzo dokładnie zblenduję i wymieszam po prostu z zupą. Ona stanie się troszeczkę gęstsza, właśnie kremowa i będzie miała taki przyjemny, lekko słodkawy smak. Pora należy bardzo dokładnie zblendować, dlatego że często zostają takie włoski, które mogą dzieciom przeszkadzać w jedzeniu. One zwłaszcza widoczne są tutaj przy blenderze. O. Widzicie, takie włosy, moje dzieci starsze, moje dziecko to wybiera niestety i już zupa staje się toksyczna, jak tylko znajdzie takie nitki. Zupa sobie dochodzi, a ja na sam koniec powiem Wam, co możecie zrobić z takich muffinek. Generalnie one bardzo dobrze się przechowują, są smaczne nawet na następny dzień, więc można sobie je upiec wieczorem i rano podać na śniadanie na przykład z jogurtem, albo z kakałem, albo z jakimś innym dodatkiem, które lubicie na szybko rano zjeść. To, co można jeszcze z nimi zrobić, to je zamrozić. Ja najczęściej tuż po całkowitym ostygnięciu, one jeszcze są lekko ciepłe, więc tego nie robię, bo wtedy zaparują mi w woreczku, ale jak tylko całkowicie ostygną, to pakuję je do woreczków foliowych. I takie babeczki są idealne do lunchboxa. Mojemu mężowi często, kiedy chodził do biura e, jeszcze, teraz mamy pandemię, więc nie chodzi, e, to pakowałam mu po prostu to do pojemników. E, można to wyciągnąć na kilka godzin przed planowanym jedzeniem i po prostu spakować do lunchboxa. Można też wyciągnąć to wieczorem dzień wcześniej. Można też, jeżeli planujecie jeść to w domu, po prostu podgrzać troszeczkę w piekarniku. Mam nadzieję, że wszystkie informacje, które przekazałam Wam w tym filmie, okazały się dla Was przydatne. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, zostawcie, zostawcie kciuk w górę. I będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i polecicie go koleżankom. Dzięki, do zobaczenia w następnym materiale. Pa, pa!